Witaj w czwartej lekcji naszego kursu, w której skupimy się na budowaniu obecności w mediach społecznościowych, narzędziu, które pozwala Ci skutecznie dotrzeć do odbiorców, pokazać swoje doświadczenie i budować relacje. Dla wielu osób po 50 roku życia publikowanie w mediach społecznościowych może być wyzwaniem. Być może obawiasz się negatywnych komentarzy, braku czasu na publikacje lub po prostu nie wiesz, od czego zacząć. W tej lekcji pokażę Ci, jak wybrać odpowiednie platformy, jak zrozumieć ich specyfikę i jak stworzyć plan działania, który będzie wygodny i dostosowany do Twoich potrzeb. Zacznijmy od odpowiedzi na pytanie, dlaczego warto być aktywnym w social mediach. Po pierwsze, to doskonałe miejsce do prezentowania swojej specjalizacji i budowania autorytetu. Social media to idealne narzędzie do dzielenia się wiedzą i doświadczeniem. Twoje publikacje mogą inspirować innych. Poprzez social media możesz także nawiązywać nowe kontakty. Platformy takie jak LinkedIn umożliwiają łączenie się z osobami, które mogą pomóc Ci w rozwijaniu kariery lub nowych projektów. Bycie aktywnym online zwiększa Twoją rozpoznawalność, dzięki czemu stajesz się widoczny dla potencjalnych klientów, współpracowników czy organizacji. Co może Cię powstrzymywać? Nasze najczęstsze blokady to obawa przed negatywnymi opiniami. Pamiętaj, że kontrolujesz to, co publikujesz. Wartość, którą wnosisz, często przewyższa ryzyko. Brak czasu. Kilka zaplanowanych godzin w miesiącu wystarczy, by utrzymać regularność publikacji i zaangażowania. Brak pomysłów. Twoje doświadczenie to niewyczerpane źródło inspiracji. Opowiedz swoją historię, podziel się radą, zainspiruj innych. Gdzie być obecnym? Skupimy się na trzech kluczowych platformach: LinkedIn, Facebooku i Instagramie. LinkedIn to profesjonalna sieć kontaktów. To idealne miejsce dla osób, które chcą dzielić się wiedzą, nawiązywać kontakty zawodowe i budować autorytet w swojej branży. Co możesz tam publikować? Artykuły i posty eksperckie, podsumowania wydarzeń branżowych, refleksje na temat Twoich zawodowych doświadczeń. Ton komunikacji, który najlepiej pasuje do tej platformy, jest profesjonalny, ale osobisty. Podkreśl swoją ekspertyzę, ale pokaż też swoją autentyczność. Facebook to budowanie relacji i społeczności. Facebook jest doskonały dla osób, które chcą tworzyć bardziej osobiste treści i budować społeczność wokół swoich pasji lub projektów. Co możesz tam publikować? Aktualności o swoich działaniach, na przykład szkolenia, projekty, inspirujące historie i zdjęcia, linki do artykułów lub podcastów, które mogą zainteresować odbiorców. Ton komunikacji na Facebooku jest swobodny, ale spójny z Twoją marką.
Pokaż się jako osoba otwarta i autentyczna. Instagram to świetny wybór, jeśli chcesz pokazać swoją działalność wizualnie. Zdjęcia, grafiki czy krótkie filmy. Co publikować? Zdjęcia z wydarzeń, warsztatów, codziennej pracy. Cytaty związane z Twoimi wartościami lub misją. Rolki, czyli krótkie wideo lub stories, które pokazują kulisy Twojej działalności. Ton komunikacji na Instagramie jest kreatywny i autentyczny. Nie bój się eksperymentować z formatami. Czas pomyśleć o strategii działań. Po pierwsze, dobrze wybierz platformę. Zastanów się, gdzie znajduje się, czyli gdzie spędza najwięcej czasu Twoja grupa docelowa. Jeśli budujesz autorytet w branży, postaw na LinkedIn. Jeśli chcesz angażować społeczność i dzielić się historiami, Facebook będzie odpowiedni. Jeśli zależy Ci na budowaniu wizerunku wizualnego, wybierz Instagram. Jak zacząć? Po pierwsze, ustal cel, czy chcesz zwiększyć swoją widoczność, zdobyć nowych klientów, czy po prostu dzielić się doświadczeniem. Po drugie, zapewnij spójność. Twoje zdjęcie profilowe, biogram i publikowane treści powinny być zgodne z tym, kim jesteś. Po trzecie, planuj treści. Poświęć kilka godzin w miesiącu na przygotowanie postów. Możesz korzystać z narzędzi do tworzenia grafik i planowania, takich jak Canva czy Hootsuite. Po czwarte, utrzymuj regularność. Wystarczy jeden post tygodniowo, aby budować widoczność. Co publikować, gdy brakuje pomysłów? Jest kilka sposobów, jak tworzyć ciekawe treści dla odbiorców. Pierwszy to odpowiadanie na pytania, które najczęściej słyszysz. Kolejna podpowiedź: dziel się inspirującymi cytatami i swoimi refleksjami. Opowiadaj historie z życia, które mogą przydać się odbiorcom. Podsumowując, social media to doskonałe narzędzie, które pozwala Ci pokazać swoje doświadczenie i wartości szerszemu gronu odbiorców. Wybór platformy zależy od Twoich celów i grupy docelowej. LinkedIn, Facebook i Instagram mają różne funkcje, ale każda z nich może wspierać Twoją markę osobistą. Kluczem do sukcesu jest spójność, autentyczność i regularność. Twoje zadanie domowe? Załóż lub zaktualizuj profil na LinkedIn lub Instagramie, odwiedź moje konta i skorzystaj z podpowiedzi, które tam zamieszczam. Wypisz 3 tematy, o których możesz napisać posty w najbliższym tygodniu. Zaplanuj jeden post na wybranej platformie. W kolejnej lekcji omówimy, jak tworzyć atrakcyjne treści, które przyciągną uwagę i zaangażowanie Twoich odbiorców. Do zobaczenia.